Twoje rośliny będą idealnie zaopiekowane przez cały sezon. Weź pustą plastikową butelkę. Przy pomocy lutownicy zrób mały otwór w zakrętce. Teraz ostrożnie odetnij dno butelki przy pomocy nożyka. Tak przygotowaną butelkę przyklej taśmą do wysokiego kija, aby stabilnie trzymała się w donicy. Następnie włóż ją do ziemi przy sadzonce lub kwiatach. Wlej wodę do środka butelki. Możesz również wlać odpowiedni nawóz. Dzięki tej metodzie stworzysz prosty, ale skuteczny system nawadniania. Woda będzie stopniowo wsiąkać w glebę. Rośliny będą miały stały dostęp do wilgoci, nawet w upalne dni, co sprawia, że nie będą zasychać. To świetny sposób na utrzymanie ich w doskonałej kondycji. Taki domowy nawadniacz to świetny sposób, by zadbać o rośliny, nawet gdy zapomnisz o regularnym podlewaniu lub gdy planujesz długą podróż poza domem. Wypróbuj ten trik, a twoje rośliny ci za to podziękują.